Siemka wszystkim. Dolny Śląsk. Zaczniemy od pań Milena i Marcin M B.
Dzień dobry.
Dobry. Jesteśmy w Pankowie i będziemy próbować wejść do tego obiektu, który jest przed nami, czyli do pałacu. Z daleka wygląda zarypiaszczo. Patrzcie, to jest taki fosa jakby, staw. A my idziemy do środka. O Jezu! A! Jest to oczywiście już ruina, z której mało co zostało, ale jeszcze można wejść zobaczyć. Zarysy są jeszcze pałacu. No i kiedyś na pewno był pięknym pałacem. A teraz niestety już nim nie jest. Ruina, o którą nikt nie dba. Patrzcie, jakie zarypiaszcze te mury. Wyrwane wszystko, co się dało. Uuu. O kurcze. Uu. Zarysy okien jeszcze widać. Proszę? Nagrywa się jakby co. <laughs> O! O! A, tu oczywiście, proszę. Flamingówki w pałacu. Pozdro dla flaminga z kanału Flaming Recycling. E, no fajnie tu wygląda. Można do środka wejść, ale latarki nie mamy. Zresztą tam, co tam oglądać? Ale mury, patrzcie. Totalna ruina. Chyba jajo zniosła.
Tam by można wejść, ale tak trochę.
Tam też można wejść. Tam można też wejść. Można spróbować, no nie mamy latarek, ale... No, no ani kacholu, no. Kacholów też nie ma. Patrzcie, tu wam pokażę. O kurczę. No, fest ruina. Fest ruina.
Mury, kurcze. Idziemy jeszcze dalej, mokra trawa, bo wczoraj lało strasznie, ale... O kurcze. Są takie fest podziemia. To patrzcie, staw jest. Zejdziemy. O. Pozostałości jeszcze. Pokażę wam zarypiaszczy bluszcz. Patrzcie. Jak to się wkomponowuje w takie ruiny. O kurcze. Ale tu jest grubo, patrzcie. Ale zarypiaszcze tu jest. Ale strop. Tu jest klimat. Jeszcze zejdę kawałek. Okna takie. Ale to jest piękne tutaj. Zrujnowany totalnie.
Zarypiaszczy strop tam jest, Marcin.
No wiem, widziałem, bo tam se tam też wejdź.
No.
Do końca i w lewo.
Ta.
Są takie dwa fajne pomieszczenia.
Zarypiaszczy strop. Tu w prawo?
Znaczy tam, gdzie tam wcześniej mówiłeś, no.
Aha. Tam jest super. Tam se to nagraj, albo zdjęcia se porób. Zej, tam, tam gdzie Marcin idzie. Tam jest super. Taki strop jest, te kamienie, taki klimat robią. Ale to jest... Patrzcie. Powiem tak, to wszystko zrujnowane jest, że się mózg lasuje. Czy jakiś hak wisi? Parę haków, patrzcie, taki. Jakiś coś. Ale strop jest zarypiaszczy. Ale tu pomieszczenia są. O kurde. Bluszcz.
A jeszcze tutaj patrzcie. A, ruina totalna. No ale zawsze można zajść, zobaczyć, wam pokazać ruiny starego pałacu w Pankowie. Oczywiście Dolny Śląsk. No i wspierajmy Dolny Śląsk. Przyjeżdżajcie. Kto lubi takie rzeczy, takie klimaty, w takie miejsca. Kto lubi inne, przyjeżdżajcie w inne. Ok, będziemy kończyć. Wychodzimy. Pozdrawiam z tego miejsca. Trzymajcie się wszyscy zdrowo. I do zaś idziemy do auta. Siemka.